Masz już dość kijów baseballowych? To poznaj broń, na której widok stolarz by podskoczył ze szczęścia. Wyrzutnia pił tarczowych, ponad 2000 obrażeń i zero litości. Zaraz pokażę Ci, gdzie ją znaleźć. Zaczynamy wspinaczkę na silosy zbożowe. Wskakujemy na pierwszy podest, który jest centralnie przed nami. Stąd przeskakujemy na stalową belkę. Przechodzimy w lewo i śmigamy na wzmocnienie na ścianie silosu. Kiedy już jesteś na górze, podciągasz się na podest i zaczyna się mała gimnastyka. Po rurkach, po rynnach, po lampie. Zrobisz więcej skoków niż Mario po energetykach. W końcu lądujesz na podest, z którego łapiesz zwisającą linę, potem lecisz na boczny balkon. Na linie musisz dobrze się bujnąć, bo inaczej zlądujesz na dół. No i wchodzimy sobie spokojnie na podest. Na górze zsuwamy pierwszą drabinę. Przechodzimy po belce między silosami, tam mamy linę. Mały balansik na linię i hop, kolejna rynna. Wspinasz się na górę i teraz czas na czystkę. Zombiaki tutaj? Niemożliwe. Lecimy z turbo shotgunem od Terminatora. Trochę huku, trochę mięska i po sprawie. Wchodzimy przez kratkę wentylacyjną do pomieszczenia, a tam po prawej stronie na stole warsztatowym schemat naszej nowej zabawki – wyrzutnia pił tarczowych. Tutaj macie dokładną lokalizację. Zbieramy resztę lutu, otwieramy drzwi z zasuwami i wychodzimy. Po drugiej stronie znajduje się stół warsztatowy z podpowiedzią do ukrytego skarbu. Warto rzucić okiem. Mamy też skrzynkę elektryczną, z której bierzemy przewód i schodzimy po dwóch drabinach, które wcześniej odblokowaliśmy. Na dole wpinasz kabel do skrzynki elektrycznej i gotowe. Mamy aktywną kryjówkę. Teraz wystarczy wejść z powrotem na górę i włączyć zasilanie w małym budynku. I tak oto zostajesz właścicielem jednego z najbardziej porąbanych wynalazków tej apokalipsy. Wyrzutnia pił tarczowych, bo czasem nóż to za mało, a shotgun za nudny. Zostaw kciuka, wciśnij czerwony przycisk i leć siać terror piłami jak w jakimś zombie Mad Maxie. Do następnego.